Witam Państwa. Dzisiaj jest 20? 20 czerwiec. Powrót Mario z powrotem do torowiska. Zobaczymy, jak się czuje. Mario, jesteś tu? Będziemy szukać jeszcze Maria gdzieś pod sklepami, co nie? Przywieźliśmy mu wino, ale... O, ma nową kurtkę, ma i dżinsy. I ogromny przeniósł się, bo wcześniej tego kawałka drewna wielkiego nie było. No co zostało? Jakieś takie coś, kurteczka, kocyk i materacyk ze sobą wziął i widać, że to chyba nie jest jego pierwsza miejscówa. To znaczy ani druga miejscówa, bo chyba już tutaj wcześniej był, ale przeniósł się na pewno, nie, bo nie było tego konaru. Tutaj reszta. A nie, patrzcie, tu jest jego koszulka. Może nie widać tego na nagraniu, ale jednak... Moment, spróbuję powiększyć. A nie, to tylko... No ludzie mówią, tu jest jego koszulka, czyli on tu już... Nie wiem, czy on ze sobą wziął tą koszulę, czy coś. No w każdym razie teraz Mario jest pod konarem. No i będziemy go dalej szukać i nagrywać film, co ma do powiedzenia. Byliśmy pod Kononem, ale u Kona jakiś gość przyjechał, taki facet w średnim wieku. No, a tutaj o, było wino dla Maria, ale nie ma go, no to spróbujemy go znaleźć i wtedy mu dać, to trzymajcie się.